Dzisiaj chciałabym podzielić się z Tobą taką praktyką, zwłaszcza w momentach, kiedy jest Ci bardzo trudno i potrzebujesz wsparcia. I kiedy nie masz tego wsparcia z zewnątrz, to spróbujmy się oddać właśnie tej praktyce. Zamknij oczy i weź głęboki wdech i wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech i długi wydech. I jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. A teraz wyobraź sobie mamę z dzieckiem. Może to być ciocia, która trzyma swoje dziecko, a może to być twoja koleżanka, osoba, do której czujesz ciepło, która jest ciepła, która ma w sobie bardzo dużo miłości. I wyobraź sobie, że ta osoba przytula tego dzie- dzieciaczka. I teraz wyobraź sobie, że w tych twoich uczuciach dokładnie z takimi samymi emocjami i odczuciami przytula ciebie na przykład twój partner. Poczuj to. Albo twoja najbliższa ci osoba, może być to koleżanka. Poczuj to. A może być to właśnie ciocia, która ciebie kocha. Poczuj to. A może babcia. A może to jest twoja mama. Poczuj to, jak wtulasz się głęboko w tego człowieka ciało. Czujesz, czujesz bliskość, czujesz zrozumienie, czujesz, że możesz się rozpaść. I czujesz, że możesz całkowicie się oddać swoim emocjom. Poczuj to ciepło, tą miłość i to zrozumienie od tej osoby. Ona jest cała dla ciebie. Nie zamierza ciebie zostawić. I będzie dla ciebie, bo cię tak bardzo kocha. I poczuj, jak ta osoba trzyma cię w swoich objęciach.
Okej. Jeśli jesteś w stanie to poczuć, to poczuj, że to ty siebie tak trzymasz. Że trzymasz siebie w objęciach. Że rozumiesz siebie, rozumiesz swój stan, swoje emocje, swoje odczucia. Siebie. Poczuj to, jak ty siebie trzymasz w tych objęciach. I wypuść wszystko. I pobądź z tymi emocjami tyle, ile potrzebujesz. Utulaj siebie w tym obrazie i nasycaj się miłością i energią tego obrazu. I tym ciepłem, i tą bliskością, i tą czułością, którą ta postać tobie daje. Poczuj tą pełną miłość. Poczuj to wszystko, czego najbardziej potrzebujesz w tym momencie. Weź głęboki wdech, wydech i zostaw komentarz, jak to na ciebie podziałało, jak ty poczułeś, poczułaś się z tym. Przytulam.